W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Łaska i pokój od Boga naszego Ojca, który przez śmierć i zmartwychwstanie swojego Syna pojednał świat ze sobą i napełnił nas radością, niech będą z wami wszystkimi. Jezus umarł i zmartwychwstał dla nas i dla naszego zbawienia, abyśmy żyli Bożym życiem i uczestniczyli w wielkiej radości. Wyrazem tej radości będzie nasze spotkanie ze zmartwychwstałym Panem w paschalnej ofierze mszy świętej, w łamaniu chleba eucharystycznego, którą będziemy sprawować dzisiejszej nocy i jutrzejszą uroczystość. W dniu zmartwychwstania Chrystusa mamy się również radować podczas wspólnego świątecznego posiłku w naszych domach rodzinnych. Dlatego przynosimy dzisiaj do pobłogosławienia niektóre pokarmy, jakie spożywać będziemy w rodzinnym gronie i prosimy, aby Chrystus obdarzył nasze serca radością i wzajemną życzliwością oraz wynagrodził trudy naszych rodziców i bliskich, którzy te pokarmy przygotowali. Z Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do swoich uczniów: Nie troszczcie się zbytnio i nie mówcie, co będziemy jeść, co będziemy pić. Przecież Ojciec Wasz Niebieski wie, że tego wszystkiego potrzebujecie. Starajcie się naprzód o Królestwo Boga i o Jego sprawiedliwość, a to wszystko będzie wam dodane. A teraz módlmy się słowami, jakimi nas nauczył Jezus Chrystus, pobłagając o Wszechmogącego, o Jego błogosławieństwo i wszelkie dary dla nas tutaj obecnych, dla naszych rodzin. Ojcze nasz,
Któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Amen. Módlmy się. Panie Jezu Chryste, Ty w dzień przed męką i śmiercią poleciłeś uczniom przygotować paschalną wieczerzę. W dniu zmartwychwstania przyjąłeś zaproszenie dwóch uczniów z Emaus i zasiadłeś z nimi do stołu, a późnym wieczorem przyszedłeś do apostołów, aby wraz z nimi spożyć posiłek. Prosimy Cię, pozwól nam z wiarą przeżywać Twoją obecność między nami podczas wielkanocnego posiłku, abyśmy mogli się radować udziałem w Twoim życiu i zmartwychwstaniu.
Chlebie żywy, który zstąpiłeś z nieba i dajesz życie światu, pobłogosław ten chleb i wszelkie świąteczne pieczywo na pamiątkę chleba, którym nakarmiłeś słuchających Ciebie wytrwale na Pustkowiu i który wziąłeś w swoje święte i czcigodne ręce, aby go przemienić w swoje ciało. Baranku Boży, Ty pokonałeś zło i obyłeś świat z grzechu, pobłogosław te pokarmy mięsne i wszelkie inne pokarmy, które będziemy jedli na pamiątkę baranka paschalnego i świątecznych potraw, jakie Ty spożywałeś z apostołami podczas ostatniej wieczerzy. Chryste, nasze życie i zmartwychwstanie, pobłogosław te jajka, znak nowego życia, abyśmy dzieląc się nimi w gronie rodziny, bliskich i gości, mogli się także dzielić wzajemnie radością z tego, że jesteś z nami. Pozwól nam wszystkim dojść do Twojej wiecznej uczty u Ojca, gdzie żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Amen.
Święcenie nie brakuje. Piękne duszeczki, bardzo ładne. Moi drodzy, już raz pragnę Wam złożyć najserdeczniejsze życzenia, by ten czas świąt wielkanocnych przeżywany był w Waszych domach w radości, wierze i nadziei, by ta nadzieja, która płynie z faktu pustego grobu, ożywiała także Waszą wiarę i ufność Jezusowi, który zmartwychwstał, który mówi, że idzie nam przygotować mieszkanie. Niech On napełnia nas swym błogosławieństwem, potrzebnymi darami, łaskami, by ta codzienność była przeżywana w radości i w szczęściu. Wszystkiego co najlepsze. Niech Chrystus zmartwychwstały Wam błogosławi. Zapraszam dzisiaj o godzinie dziewiętnastej liturgia Wigilii Paschalnej, jutro o godzinie szóstej rezurekcję. Zachęcam do pozostania w świątyni do adoracji grobu Pańskiego. Przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Idźcie w pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki.
Można otworzyć te drugie połówki w niebie.